Nowe centrum dystrybucyjne w Stawigudzie wzmocni pozycję Biedronki w regionie północno-wschodnim. Będziemy w stanie zaopatrywać nasze sklepy i odpowiadać na zapotrzebowania klientów dużo szybciej i skuteczniej niż do tej pory. Na pewno skrócimy czas dostawy do sklepów, dzięki czemu będziemy mogli dostarczać produkty świeższe, jeszcze świeższe i w jakości oczekiwanej przez klientów. Dla całej sieci Biedronka ma to kolosalne znaczenie, ponieważ będziemy w stanie zrealizować rosnące zapotrzebowanie rynku oraz wesprzeć stały rozwój sieci. Do tej pory dysponowaliśmy szesnastoma centrami dystrybucyjnymi rozłożonymi równomiernie w całej Polsce. W tej chwili dokładamy kolejne, które będzie realizowało podobne zadania. Będzie zaopatrywało sklepy na co dzień, będzie współpracowało z naszymi dostawcami.
W najnowszym centrum dystrybucyjnym zastosowaliśmy wiele konkretnych, nowoczesnych rozwiązań. Podzieliłbym je na dwie grupy. To są takie rozwiązania, które ułatwiają pracę centrum dystrybucyjnego, czyli na przykład takie słuchawki z podpowiedziami de facto dla naszych magazynierów, co w tym momencie należy zapakować. To strasznie ułatwia i przyspiesza pracę. I ta druga część rozwiązań to są rozwiązania prośrodowiskowe, począwszy od łąk kwietnych i insektownika, który powstał tuż obok centrum dystrybucyjnym, a skończywszy na inteligentnym systemie oświetlenia, które dopasowuje się do poziomu oświetlenia na zewnątrz.
Dla regionu i mieszkańców nowe centrum dystrybucyjne jest bardzo ważne, ponieważ są to oczywiście nowe miejsca pracy. Ostatnie wyniki G U S-u pokazały z Narodowego Spisu Ludności, który odbył się w zeszłym roku, że przyrost mieszkańców w naszej gminie od dwa tysiące jedenastego roku wynosi około stu dwudziestu procent. Dlatego mam nadzieję, że wielu mieszkańców z terenu naszej gminy znajdzie pracę tutaj właśnie w firmie.
Nowe centra dystrybucyjne Biedronki, które otwieramy w Polsce, mają kolosalne znaczenie dla dalszego rozwoju firmy. Mamy cały czas olbrzymie plany, jeżeli chodzi o zaspokajanie potrzeb naszych klientów i obecność na rynku. Chcemy rozwijać naszą sieć sprzedaży detalicznej, w związku z czym musimy rozwijać również jej zaplecze, czyli centra logistyczne. Każde kolejne centrum logistyczne pozwala nam jeszcze lepiej zaopatrywać nasze sklepy.